20 έγινε μεγάλη φοβερή κρίση ε, του, να στόμπιν κρίσης Βόζη, σόντ Βόζη που οι άνθρωποι ε, προ Χριστού και αφού επί αρκετά χρόνια, χίλια και τόσα χρόνια ε, επεβίωναν στη ζηλή, σαν απόγονοι του Αδάμ και ιδιαίτερο σαν απόγονοι αφενός μεν του Σιφ Ιακο... ή του Θεού, αφετέρου του Κάιν, Σιφ, Κάινα, και την απαρχή του κοσμικού φρονήματος. Αλλά η ενώ ήταν ξεχωρισμένοι από μήτους, οι του, αμπό αμπό του αμπό αμπότες αμπότες, αμπότες. εν τέλει, Zwyciężył zamysł światowy, bo ludzie świata weszli do córek bożych, i w taki sposób został stworzony pierwszy, pierwsze pomieszanie świętych ludzi bożych z synami diabła. I wynik tego i to jest bardzo poważna rzecz, abyśmy wiedzieli o tym, że jak. Święty człowiek porusza nieczyste, nie uświęca się. A jak nieczysty człowiek dotknie się świętego, zaraża to. I na koniec przez przezwycięż, przezwycięża między ludźmi, nie dobre, ale podstępne i złe. I to na koniec zwycięża między ludźmi. Dlaczego? Dlaczego? Bo Dlaczego? Bo diabeł jest, jest, jest władcą tego świata i jest większy, większy jako anioł, ale, ale san para że może bardzo łatwo ten pociągnąć ten człowieka, ten człowieka dynamo, słabego, pomimo, to, pomimo jest to, an że wierzy w Boga. W Boga. I dlatego I zawsze to, do pewnego to, momentu zwycięstwo, Episódio. żał to nie między to ludźmi, diabeł, diabeł, i diabeł i szatan. Od samego A początku. Ja I nawet w raju to, też, przez Adama i Ewę. Adam udawało, i udawało mu się i Kie prowadził się tych od ludzi, od tych od ludzi od od do przekroczenia ich i grzechu, od aby od Wszechmogący od Bóg nie mógł, mógł od uczynić od od nic od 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 dla tych od ludzi, od od jak tylko aby ich Wygnał i to była dobroć Boga, aby ich wygnał z raju, że być może zjedzą z owocu drzewa życia i będą żyć wiecznie w grzechu. I w taki sposób Bóg został zmuszony i wyraził swoją decyzję do człowieka, który był jedynym doskonałym między ludźmi. I którego Bóg przygotował Noe, jego e, dzieć e, jego żony i jego trzech synów, Sem, i Afet, że nie pozostanie mój duch na ziemi jak tylko 120 lat, i dając rozkaz, aby zbudował e, arkę. I oczywiście zbudował przez 100 lat. I sukces dzieła Noego było, że był bardzo posłuszny Słowu Bożemu. I to jest jedyny sposób, abyśmy mieli zupełny sukces w tym, co robimy, aby Bóg sprzyjał w tym wszystkim. I w taki sposób, niestety, dla ludzkości nie było ani jednego sprawiedliwego w okresie Noego. Oprócz Ktoś tego i jego rodziny, aby uwierzył, kto jest sprawiedliwy, pobożny. Sprawiedliwy jest ten, który wierzy w słowo Boże i jest posłuszny, i pobożny jest ten, który się boi Boga i czci ludzi i szanuje ludzi. Z odwrotnością, z niesprawiedliwym, który. Bóg tego świata oślepił umysły, aby nie było oświecona światło ewangelii, i bezbożny jest ten, który Boga się nie boi i ludzi się nie wstydzi. Dwóch zupełnie inni ludzie wobec Boga i wobec ludzi. I w taki sposób nie znalazł się ani jeden sprawiedliwy, ani pobożny i został. Zniszczone Wsz wszystkie ludzi wszystkie ludzie w tamtym okresie z wyjątkiem Noego i jego rodziny i to był bardzo poważny wynik, bo jak zakończył się pokaz gniewu Begu znowuż Bóg zaczął z rodziną Noego na nowo i zostało Zostali stworzone, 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 stworzone i przodkowie <coughs> Noego w... wtedy Ziemia była złączona. Ziemia była, z, nie było wyspy, nie było roz, rozproszone. I, I został stworzony. <coughs> Jeden lud ważny, i, duży, mieli jeden język, mogli i rozumieli jeden drugiego, mogli rozumieć się nawzajem, ale jeden głos, i to znaczy, że mieli ten sam zamysł. Jeden język, aby się rozumieli, i jeden zamysł, aby się mogli porozumiewać. Ale jednak tutaj musimy zwrócić uwagę na w tej sytuacji, która może istnieć między dwoma ludźmi w jednej rodzinie, w kościele, w jakiejkolwiek grupie ludzkiej. I ważną rzeczą jest. Tak, mają jeden język. Mogą się mogą porozumiewać. I mają ten sam głos. I mają społeczność między sobą. Jeden język i jeden zamysł. Jedne poznanie, jeden na myśl. Ale jednak ważną rzeczą jest. I dlaczego jest ważną? Bo jak jest ta, ta jedność, wtedy jest prawo duchowne, że cokolwiek prátune, to to będą robić, uda im się. Że cokolwiek zdecydują, stanie się. Że co chcą, uda im się. Jak wszyscy razem umówią się, rozumieją i zaczną to, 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 to <grytory> czynić, Ale ważnym, ważną rzeczą jest, jaka jest ta rzecz. Jaki jest język i jaki jest e, zamysł. Jak język i myślenie jest zgodnie ze Słowem Bożym i z prowadzeniem Ducha Świętego, wtedy z jednej strony Bóg jest z nimi, ma radość i sprzyja im. Afetero, z drugiej strony diabeł zgrzyta to, zębami i stara się, aby się pokłócili, aby udało mu się w rozłączeniu, w, w e rozwodzie. I to jest sukces e diabelski: albo z e groźbami, e e albo z ofertami, kanyi. albo z Oskarżeniem albo z przywilejowaniem się, diabeł ma różne sposoby, aby udał mu się w jego celu pomieszanie Babel, jak ci, którzy się zgadzają, zgadzają się z tym, co mówi Bóg i z tym, co chce Bóg czyli z myślą Boga i z decyzją Boga. I w odwrotnej sytuacji czyli są ludzie, którzy są zupełnie zjednoczeni. I w języku innym od Słowa Bożego i w myślach to y, to zupełnie węgach, to innym to od myśli Ducha Świętego, to, to simoria, wtedy rodzi się szajka. Zjednoczenie banda. Wszyscy się zgadzają w, w czymś. Zgadzają się zbier. w złości, zbier. w nienawiści. W, w grzechu, i ja, tam jest zupełne zjednoczenie jedność z logiką, ludzkim i, i świata, z logiką ludzkim i tego świata, z logiką ze słowem ludzkim i tego świata, i z zamysłem, i myśleniem. I zdaniem tego świata, I dla nich to jest to samo, te duchowne prawo, że co, że co będąkolwiek robić, uda im się, ale tutaj kto inny jest Panem i kto inny jest naprzeciwko. Tutaj jego, ich Panem jest diabeł, który prowadzi ich, kieruje ich, aby czynili dokładnie to, co planują i rozmawiają i zgadzają się. A z drugiej strony Bóg, który jest miłością, musi im przeszkodzić, aby nie był gorszy dla nich. I w taki sposób to była pierwsza rzecz, która zdarzyła się ludziom po katastrofie Nowego, że zjednoczyli się w języku i w słowie. I tak jak mówi Słowo Boże, że chcę, abyście wszyscy mówili to samo i aby nie było przełomów między wami. I to stało się 120 lat po katastrofie, która odbyła się za czasów Noego. Bóg omoż patrzy się na wszystkich ludzi na ziemi, na ich chęci. Patrzy się na myśli i na plany Boże. Co planuje i co chce. I to, co zobaczył Bóg w tych ludziach, pierwszych, jako zjednoczenie tych ludzi, opisywane jest ze szczegółami. Co, z tego, co powiedzieli, co myśleli i co mieli w sobie. I po, tych, po tym rozumie Bóg. Bo to, co ma znaczenie, jest serce. Co chce Bóg serce i to, i co decyduje myśl, decydują o myśli, powiedzieli. Przyjdźcie i zbudujmy sobie miasto i wierzę. I pierwsza główna cecha dla nas, czyli to mówi Słowo Boże. Cokolwiek dla nas najlepsze. I zważmy na to, bo dzisiaj wierzę, że Bóg chce nam dać zjednoczenie rodziny, po pierwsze, a po drugiej, zjednoczenie kościoła. I pierwszą rzeczą jest: zbudujmy sobie najlepszą rzecz. I słowo Boże mówi: nie myśl tylko o sobie, ale więcej o drugim której szczyt sięgałby aż do nieba. Pokazywanie się i wywyższanie się. Będą nas widzieć wszyscy. I będziemy jeszcze wyżej, ile możemy. Pycha. Po trzecie. I uczyńmy sobie imię. Sławę. Chwałę. To, co ich interesuje, jest chwała. Po czwarte. Że być może się rozproszymy po całej ziemi. Że być może stracimy nasze zjednoczenie, jedność i moc naszej jedności. Moc. Będziemy mocni wszyscy razem. I na koniec, że być może rozproszymy się po całej ziemi. To, co się y, boją, jest rozwalenie, aby byli zjednoczeni. Ale powtarzam, ich zamiar jest dla swojej. Mocy, władzy, pokazania się, chwały, jest, i to wszystko jest stwarzane poprzez porządliwość ciała, poprzez pychę życia, poprzez porządliwość oczu. Czyli zamysł ciała, czyli miłość światowa. Diabeł ma radość. Ale Bóg, który jest miłością, nie zostawi tego, aby się przypowiodło, bo znowuż pozwoli, że stanie się katastrofa. Nie zostawi, aby się to rozwinęło, aby to się rozwinęło dla katastrofy. I jak zadziała? W jeden sposób, który działa zawsze. W taki sam sposób, ale z drugiej strony działa też diabeł. Diabeł jest jednością miłości, działa z rozwaleniem. I Bóg w jedności grzechu działa w pomieszaniu. I w taki sposób, jak y, przyglądną się wyraża Słowo Boże, wyraża plan Boży, wyraża Słowo Boże, charakter Boży, wyraża myśli jego i jego wresztu. drogi i, o i pan pyrkot, i zobaczył miasto, wieżę, które zbudowali ludzie, synowie ludzi. I powiedział pan: oto jeden lud i wszyscy mają jeden język. I to robią. I teraz uda im się to, bo, bo dla, dla nich nic nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Czyli od zła do jeszcze gorszych rzeczy. I decyzja. Przyjdźmy stopmy i pomieszajmy ich język. Aby nikt nie rozumiał Języka Drugiego. Stąpmy, do kogo się tyczy? Do wojsk niebieskich. Bo Bóg działa naprawdę, zupełnie ze swoimi wojskami. Z jednością swoją. Czym są Jego wojska? Aniołowie. Dwóch, trzech, dwie trzecie aniołów, bo to widział. Jak diabeł przekonał jedną trzecią i uczynił ich jednością. I zostało stworzone to dzieło katastroficzne, gdzie Chierów stał się dia diabłem. I nie może tego zatrzymać nikt, bo jest jedność między demonami. Dymona, między Oczywiście mają wpływ na szczary ludzi. Prowadzą ich do tefrys. tego kierunku. Bo, ty, i to, to jest dzisiejszy przekaz, człowiek ma wpływ zupełnie przez duchowny świat. Dlatego y jest potrzebne, abyśmy nosili zbroję Bożą, abyśmy mogli się przeciwstawić. Ja Będziemy się znaleźli doświadczeni aż do końca. Co się stało z tymi ludźmi? Sami o Ciebie nie, oczywiście. Poprzez wpływ w sercu ludzkim, które jest, które jest zepsute i podstępne przez Duchy podstępnej poprowadziło ich do jedności zniszczenia. Jest jedność zniszczenia, ale jest też jedność błogosławieństwa i chwały Bożej. I teraz w jedności zniszczenia tylko Bóg może ich zatrzymać, nie przez sąd, ale poprzez pomieszanie. I jest ważną rzeczą, abyśmy wiedzieli, kto daje te pomieszanie. Kim jest ten, który miesza Twoją rodziną? Jak Twoje decyzje, które podjęłeś są jeden język, jeden głos, ale nie w zgodzie, ale z odwrotnością, z wolą i decyzją i drogami Bożymi, ten który daje te pomieszanie jest sam Bóg. Ale jak jednak decyzje Twoje są zgodne z wolą Bogu, Boga i sprowadzeniem Bożym, ten, który to słucha i stara się, aby pomieszał, jest diablu, Jest ważną rzeczą nie tylko, abyśmy interesowali się tylko o zjednoczenie naszej rodziny i Kościoła, ale Jakie zjednoczenie jest te, które chcemy? Że może weszło do środka pożądliwość ciała, czyli aby nam się dobrze wiodło. Zbudujemy to, zbudujemy tamto, aby się nam dobrze wiodło. Pożądliwość oczu, że chcemy jeszcze więcej. To, czego nie chce Bóg. Pycha życia, abyśmy byli widoczni. Tam zadziała Bóg z pomieszaniem. Ale jak jednak zjednoczenie, które ma nasza rodzina, jest oparta na myślach Bożych i na drogach Bożych i jest zbudowana na uniżeniu ludzi, rodziny, wtedy Będziemy znajdować łaskę wobec Boga i wobec ludzi, i diabeł nie będzie mógł nic zrobić. I kiedy diabeł będzie mógł pomieszać jedną rodziną, która idzie według woli Bożej, jak straci ducha uniżonego człowieka i serce skruszonego człowieka, jak ludzie przestaną zwracać swój wzrok na Słowo Boże. Jak ludzie nie będą szukać prowadzenia Ducha Świętego, tam diabeł sposób i miejsce, bo my dajemy miejsce. Czyli możemy przychodzić do kościoła. Możemy modlić się wszyscy razem. Możemy nawet rozmawiać Słowo Boże wszyscy razem. Jako rodzina, jako rodzina mówię, wszyscy razem w Kościele, w nauce apostolskiej, w łamaniu chleba, w społeczności w modlitwach. W naszym domu będzie modlitwa i komora modlitewna. Będzie rozważanie i osobiste rozważanie. Jak nie ma jednak ducha umilżonego, serce skruszonego. Abyśmy drżeli przed Słowem Bożym i abyśmy wzywali prowadzenie Ducha Świętego, znajdzie w sposób diabeł aby dał pomieszanie. Łatwo było dla Boga, aby dał pomieszanie. Co robi? Mówi. Nie pomieszajmy ich język, aby nie rozumiał jeden języka drugiego. I to nie jest temat. Angliko, Angielski, galikoni, włoski, galikoni. grecki. Zrozumienie jest poważną rzeczą, że nie rozumiesz, co ja ci mówię i nie rozumiesz, co ty mi mówisz, bo ty widzisz to, a ja widzę inaczej. Ty chcesz to, a ja chcę tamto. Ja decyduję to, a ty decydujesz tamto. Pomyśl teraz, ja mówię, Anna, moja żona. Choć, to. A my a moja żona będzie mówiła nie. A będzie... Chodź tam, a ja mówię, że nie. Tam. A przychodzimy do kościoła razem. Klękamy i się razem. Rozważamy słowo Boże, ale nie możemy mieć kontaktu, porozumieć się, zrozumieć się. Dlaczego? Bo nie ma zrozumienia logicznego. I nie i ma myśli takiej samej. Nie myślimy to samo. Nie mówimy tego samego. Nie mamy takiego samego poglądu. I tam dajemy miejsce dla diabła, i tam pomiesza. Gdzie w rodzinie u dzieci, jak dzieci widzą, że dzieci mają rozróżnienie między zdaniem. Osobistym, wtedy dajemy miejsce diabłowi, aby pomieszał. Albo jak? W kościele. Lud widzi którzy się nie zgadzają. Dobrzy prezydenterzy. Jeden dobry, drugi dobry. Ale mają inne zdanie każdy. Wtedy da pomieszanie diabeł. I co musimy zrobić? Jedna jest tajemnica – uniżenie. I tam będzie znajdował łaskę wobec Boga i ludzi. Czy, między, czy w naszej rodzinie, czy w Kościele. I nie ma usprawiedliwienia dla nas. Świat na zewnątrz nie może znaleźć łaskę, bo nie zna Słowa Bożego. Nie zna tajemnic, które uczy Ewangelia Chrystusowa. Nie może znaleźć łaski. My jednak jest potrzebą, abyśmy znajdowali łaskę wobec Boga. Nie starczy tylko uświęcenie. Pod ważnym warunkiem jest, aby uświęcenie miało wynik, jest uniżenie. Duch uniżonego człowieka który nie może się ustać, jak serce człowieka jest y, twarde. Serce skruszonego człowieka. I nie może przeżyć y, duch uniżony i skruszone serce, jak nie chodzi dokładnie we wszystkim. W słowie Bożym. I nie może chodzić zupełnie ze Słowem Bożym, jak nie jest prowadzony przez Ducha Świętego, który prowadzi człowieka do wszelkiej prawdy. Umiłowanie bracia i siostry. Pan jest bardzo blisko ze swoim przyjściem. Tematem jest, abyśmy byli i abyśmy mogli, aby Bóg zwyciężał, abyśmy my też zawsze zwyciężali, ale. Pod jednym warunkiem. Nigdy mów, że ja wiem. Mów lepiej, że ja nie znam lepiej. Nie mów, że ja mogę. Ale mów ja nie mogę. I nigdy nie mów ja. Ale zawsze mów nie ja, ale Pan. Łaska. Łaska Boża, która mieszka we mnie. Bo mam ducha uniżonego, serce skruszone, drżę przed Słowem Bożym, i wzywam, i szukam z całej mojej duszy prowadzenie ducha świętego. Amen.